Cześć, witam bardzo serdecznie. Paweł Surnowicz, Polski Karting. Przed nami kolejny odcinek Karting Cafe. Wy pewnie już wiecie, z kim rozmawiałem. Oczywiście ci, którzy widzieli zwiastun dzisiejszego odcinka, doskonale wiedzą, że moimi gośćmi są Maks Rafalik, Ksawery Rafalik i Miłosz Smuk. Gdzie ich złapałem, gdzie się wybierali i gdzie będzie można ich zobaczyć w najbliższy weekend, dowiecie się z tego odcinka, plus jeszcze kilka rzeczy może dotyczących poprzedniego sezonu. Zapraszam bardzo serdecznie na najnowszy odcinek Karting Cafe. Witam serdecznie Was w Karting Cafe. Panowie, jesteście w drodze na zawody. Powiedzcie mi, gdzie jedziecie i jakie to zawody? Max.
My jesteśmy we Włoszech teraz pomiędzy jakiejś drodze szybkiego ruchu na zjeździe i jedziemy na Tor Lonato, na zawody Winter Cup.
Czyli ten Winter Cup rokowy, tak?
Tak, ruchowy.
Tak, rokowy Winter Cup.
Okej. No to powiedzcie mi, jakie plany na tą imprezę i co chcecie osiągnąć? Po kolei. Miłosz.
Mieć jak najwyższą pozycję i jak najlepiej pojechać. Po prostu. Nie mam jakichś planów konkretnych.
Dobra. Maksiu? Pewnie jedziesz po zwycięstwo, co?
Powiedzieć, no jedziemy na zawody, teraz będą losowane silniki. Rzecz nowa, której nie było jeszcze, bo dotychczas jeździło się na swoich silnikach zazwyczaj i niektóre osoby po prostu miały tą przewagę, według mnie to jest tylko moje zdanie, w postaci silnika, więc teraz, gdy będą losowane silniki, moim zdaniem będzie to bardziej jakby wyrównana walka i wtedy są szanse, żeby wpiąć się na tą wyższą pozycję.
Okej. A Ksawery?
No, aby znaleźć jak największą pozycję, nie wiem, postarać się.
Okej. Słuchajcie, a czy możemy się umówić, że jak już zajedziecie, to połączymy się i pogadamy sobie jeszcze?
Nie ma sprawy. Nie ma sprawy.
No to dobra. No to w takim razie śmigajcie do hotelu i czekam na was, jak przyjedziecie.
Dobrze.
Dobrze.
Okay.
No to wreszcie ta wasza podróż minęła. Jak się jechało?
Wróciliśmy do mało żadnych zakłóceń. Droga. I
Okej, Miłosz mówił, że jesteście już w tych sprawach maratończykami, to prawda?
No, można tak powiedzieć, ponieważ no, to nie jest pierwsza podróż samochodem do Włoch, więc no, może tak to ująć.
Okej. Wszyscy jesteście ubrani fajnie w koszulki teamowe. No to Ksawery, co za team, co to za zmiana? Obwieścić musicie wszystkim.
Co za zmiana?
No, zmiana teamu.
I jaka zmiana jest z przejścia teamu?
No, w jakim jesteście teamie? No, wszyscy widzimy, że macie identyczne koszulki, ale nie czerwone już.
No wynik.
Czyli co?
Mogę ja powiedzieć?
Proszę.
Przyszliśmy w trójkę wraz z Miłoszem Smukiem oraz moim bratem Ksawerem Rafalikiem do teamu KRZ Motorsport, ponieważ nie mam tu pojęcia z powodu jakiego, lecz no po prostu przyszliśmy, zmieniliśmy team wraz z moim mechanikiem, znaczy moim byłym mechanikiem, teraz znowu moim mechanikiem Kubą Masztalerzem i cieszę się z tego powodu, że wróciłem, że wróciłem jako mój mechanik.
No ale to jest chyba naturalne, bo w tej kategorii ściga się w jednym teamie, w innej, w innym teamie. Zawsze kierowcy szukają jakichś lepszych rozwiązań, bardziej pasujących inżynierów, także to jest chyba naturalne. W waszym przypadku chyba też naturalne, prawda?
Tak, myślę, że tak.
No ale można powiedzieć, że te barwy Maranello, które już chyba w Polsce już chyba nie ma tych barw Maranello, prawda?
Nie jest. Nie.
No właśnie, bo ten wasz ostatni team też już nie będzie czerwonymi diabłami. No to jednak fajnie się jechało chyba. Ile czasu byliście w tym teamie? Powiedzcie wszyscy.
Oj, ja nie pamiętam. Chyba coś koło 3-4 lat. Nie jestem pewien.
To można...
ja w startach byłem bodajże 2 lata, ale wcześniej jeszcze były treningi przed startami i tego szczerze nie jestem w stanie policzyć.
Jasne. Dobra. To zanim zapytam was o tą imprezę, na którą teraz przyjechaliście, to może powiedzmy sobie kilka słów na temat poprzedniego sezonu. Kto zaczyna? Może Ksawery. No ścigałeś się ze swoim bratem razem w jednej kategorii. Jak ci poszło? Ja tutaj sobie wynotowałem. Ksawi, 17 miejsce w KMP i 32 w Rock Cup Poland. Ale to chyba twój pierwszy sezon taki prawdziwego ścigania, co?
Tak.
No i jakie odczucia jako debiutant?
No, odczucia takie, że bym chciał to poprawić swój wynik.
Okej, no super, ale Jak ci się jechało w takiej dużej grupie, bo ścigałeś się w mini roku? Nie było tam jakichś problemów? W sensie...
Nie, nie było. Nie było żadnego.
No a twoje odczucia, jak nie wiem, startuje 36 wózków w jednym momencie i ty w tej grupie, to jakie to jest odczucie?
Normalne dla mnie. Jakoś nie było
No okay.
było takie nadzwyczajne.
Czyli już można się przyzwyczaić po kilku sezonach.
No tak.
No. Miłosz?
Ja to poprzedni sezon jechałem tak naprawdę jeszcze treningowo, żeby właśnie nie po wynik, tylko po to, aby ćwiczyć, ćwiczyć, trenować. Tyle tak naprawdę. Nie mam jakoś tak za dużo do powiedzenia z poprzedniego sezonu. Ćwiczyłem, trenowałem jak najwięcej kółek, żeby przejechać jak najwięcej tych kilometrów i
No dobra, ale były też wyścigi zagraniczne.
tyle.
Pole position za granicą.
Tak, to było moje pierwsze pole position i jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Byłem naprawdę mile zaskoczony, jak się dowiedziałem, że zdobyłem go. I szczerze mogę tamten sezon zaliczyć do udanych.
Dobra, jaka to była impreza, przypomnij?
To było bodajże Rock Cup Italii we Franciacorcie.
Okej. Maksiu? Twój sezon ostatni?
Ja? Mój ostatni sezon był w miarę ciekawy, działo się wiele.
No, w miarę ciekawe, wicemistrzostwo, czwarte miejsce, no średnio.
No to wicemistrzostwo jest takie nie do końca zadowalające, ponieważ bardzo mało zabrakło, ponieważ w drugiej rundzie no po prostu miałem 40 punktów przewagi, no przewagę, którą jest strasznie ciężko stracić. No i niestety, no ją straciłem, no dałem radę jakoś.
No ale początek tego sezonu poprzedniego też był fajny, bo też wygrałeś we Włoszech świetne zawody. Też chyba, o ile dobrze pamiętam, Franciacorta, co to był za tor?
Tak. Ogólnie większość, chyba pojechałem, jest kilka zawodów na Rock Capitala i wszystko, <laughs> no nie, żebym się przychwalał czy coś, ale no po prostu wszystko wygrałem, no nie wiem, co mogę powiedzieć, oprócz jednej czasówki bodajże, którą źle zrobiłem, po prostu
No. Jaka jest różnica między tą włoską rywalizacją a polską? Duża różnica?
zależy od serii moim zdaniem, bo w Polsce według mnie, na przykład na KMP czy Rock Cup Poland, moim zdaniem jest taki wysoki poziom, nie ma żadnego, nie jest taki, nie odstaje ten poziom aż tak do tych Włoch.
Mhm.
Okej. To teraz powiedzcie, gdzie was złapałem w drodze, dokąd, co to za impreza i to jest chyba otwarcie sezonu dla was, tak? Pierwsza impreza w tym sezonie.
Moja to nie jest pierwsza impreza, bo już druga. Wcześniej pojechałem chyba WSK Open Cup. Pierwszą bodajże, to była pierwsza w Lonato, jaka była.
Mhm.
Miała się początkowo odbyć w Adrii, ale przez problemy z torem odbyła się w Lonato i po prostu no, nie poszło mi najlepiej, ponieważ około 40. miejsca zająłem. Nie zabrakło dużo do finału, ale jednak zabrakło.
No dobra. Panowie, dla was to jest otwarcie sezonu, Miłosz?
Dla mnie to jest tak pierwsza impreza. Miałem już tak naprawdę dwa treningi wyczynowe już w tym roku. A jeżeli chodzi o same zawody, to tak, to jest pierwsza moja impreza.
Ksawi? W twoim przypadku? Nie słyszałem.
No moja też jest jakby pierwsza.
Okej. Powiedzcie mi teraz, na co możecie liczyć i na co się nastawiacie teraz. Bo to rozumiem, że wszyscy jedziecie razem po raz pierwszy w KRZ.
Tak, to będą bardzo ciekawe zawody i pierwsze takie, moim zdaniem, pierwszy Winter Cup i w ogóle bardzo rzadko kiedy zawody takie jak Winter Cup są jechane na silnikach losowanych od roka. A zazwyczaj miało się swoje silniki i nie zawsze ta jakby rywalizacja była równa. Czasami, tylko z mojej perspektywy wyglądało to tak, że no, odstawało się od zawodnika nie z powodu jakiegoś zakrętu źle przejechanego, tylko z powodu tego na przykład, no nawet tej prostej można powiedzieć. A teraz, gdy będą nowe losowane silniki, po prostu będzie bardziej to wyrównane niż zawsze.
Czyli można powiedzieć, że uczciwiej, bo każdy dostanie identyczny motor, tak?
No, to ogólnie tak, myślę, że tak.
I rozumiem, że wszyscy jedziecie w tej samej kategorii.
Tak, wszyscy jedziemy w tej samej kategorii.
No, szczerze powiedziawszy, myślałem, Max, że pojedziesz już juniora.
To jeszcze nie jest pewne na 100%, że pojadę cały sezon mijaka, ale zobaczy się w wiosnę, kiedy czy urosnę jeszcze wystarczająco do tego juniora, czy nie.
No tak zerkasz poza kamerę, to chyba tam twój sponsor.
Nie, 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 tak się patrzy i...
Lonato to jest wasz ulubiony tor, jeden z lepszych, gorszych. Powiedzcie coś na temat tej świątyni.
Moim ulubionym torem, Lonato jest bardzo ciekawym torem. Lubię go, dużo razy na nim przejechałem, zawody dużo okrążeń zrobiłem oraz czas dużo na nim spędziłem, więc trochę doświadczenia tu też mam, lecz takim moim ulubionym torem we Włoszech jest Franciacorta, nie wiem. Jest to nowy tor kartingowy, nie było na tym zawodów, są takie, no chyba mam wrażenie, że to był pierwszy sezon taki kartingowy przejechany tamten na tym torze, czyli głównie Rocca Italia, było przejechane bodajże 3 razy, 3 serie. No i bardzo ten tor jest taki, no szybki jest bardzo, w pewnym stopniu przypomina mi Słomczyn, nie wiem czemu. To mi bardzo, a w Polsce na przykład moim ulubionym torem jest Słomczyn też, blisko domu, no fajny tor po prostu.
No wiesz, jak się wygrywa, to nic dziwnego, że lubi się ten tor. Tak samo w przypadku pewnie Miłosza, co? Franciacorta?
Franciacorta jest moim najbardziej ulubionym torem. Lonato też jest moim jednym z ulubionych, ponieważ też na nim miałem takie lepsze wyniki, między innymi Rock Cup Super Final. Wtedy pojechałem w finale Vortexa i pojechałem go naprawdę dobrze, moim zdaniem. Więc też bardzo lubię Franciacortę i Lonato, to były moje ulubione.
Przypomnij nam, ile tam było wyprzedzeń w tym finale Vortexa? Sporo chyba, co?
Sporo było, ale konkretnej liczby to nie pamiętam szczerze.
Okej. Ksawi, twój tor?
Moim ulubionym torem we Włoszech jest Lonato, ponieważ
No,
No nic dziwnego, bo to w Lonato zawsze jak patrzymy sobie gdzieś do internetu, to tam kierowcy Formuły 1, blisko fabryka CRG, zawsze zieloni, czyli Tony Kart też tam trenują. Panowie, czego można życzyć wam u progu tego sezonu i oczywiście wszyscy trzymamy kciuki za wasz start, ale czego byście sobie życzyli w tym nowym sezonie? Nie wiem, Mistrzostwa Polski, zdobycia pucharu.
No, jeżeli bym pojechał w juniorze, to jak najwyższej takiej pozycji, ale już gdybym miał jednak pojechać kolejny sezon w mini roku, to jednak chciałbym zdobyć tego mistrza Polski po drugim podejściu chyba.
Okej. Miłosz?
ja szczerze liczę, żeby zebrać jak największe doświadczenie, żeby też oczywiście jak najwyżej pojechać, bo to jest wiadomo, że chyba każdy chce jak najlepiej wypaść w każdym sezonie. Więc Teraz jadę tak naprawdę i po trening, i też można powiedzieć, że trochę po wyższe pozycje.
Okej. A Ksawery?
Żeby był zadowolony z swoich wyników.
Trzymam kciuki, będziemy śledzić oczywiście wasze poczynania. Zapraszam do śledzenia tych oto trzech muszkieterów, nowych kierowców KRZ w Winter Trophy Rock Cup w Lonato. Dzięki panowie bardzo serdecznie i pozdrawiam i trzymam kciuki oczywiście.
Bardzo dziękuję. Do widzenia. Znaczy do widzenia.